W życiu jesteś samotny. Nawet jeżeli masz wokół siebie rodzinę, kolegów, nie wiem, partnerów biznesowych, finalnie i tak ostatecznie tylko ty możesz rozwiązać swoje własne problemy. I jaki mamy wniosek z tej refleksji, że nikt nie przyjdzie cię uratować? No taki, że jeżeli odsiecz nie nadejdzie, to ty musisz stać się swoim własnym bohaterem. To ty musisz być tym superbohaterem, tym wybawicielem, który pojawi się i pomoże ci ruszyć naprzód. Czyli musisz wykształcić w sobie przyjaciela, który będzie cię wspierał, ale też który będzie cię w zdrowy sposób krytykował, nie uciemiężał, nie biczował i wmawiał ci, że do niczego się nie nadajesz. Chodzi o głos rozsądku, który w odpowiednim momencie cię pochwali, a w odpowiednim momencie cię zgani i powie, że okej stary, możesz jeszcze przez 2 godziny do północy się poużalać, ale jutro jest kolejny dzień i nie pozwolę ci, żebyś zmarnował go na użalanie się nad sobą, bo życie jest krótkie, życie ucieka, a twój potencjał stygnie. I jest możliwe, że nigdy tego potencjału nie osiągniesz, jeżeli się nie ogarniesz. Więc masz te 2 godziny, płacz, mazgaj się, użalaj się nad sobą, ale jutro wstajemy silniejsi, jutro otrzepujemy się z kurzu i dalej przemy naprzód.